Generalnie od kilku lat zainteresowani jesteśmy możliwością pozyskania stabilnego źródła energii elektrycznej na potrzeby rozwoju zakładu. Wizytowaliśmy różne miejsca, w tym składowiska odpadów, na których dowiedzieliśmy się, iż jest problem z zagospodarowaniem frakcji pre R D F, która zostaje wyprodukowana w wyniku sortowania odpadów komunalnych. W związku z tym zauważyliśmy też problem, który, który tak naprawdę nie jest problemem lokalnym, ale problemem ogólnopolskim zagospodarowania tej frakcji. W związku z tym, że mamy możliwości zagospodarowania częściowo ciepła, częściowo energii elektrycznej wynikającej z pracy takiej instalacji, podjęliśmy decyzję i działanie mające na celu inwestycje w tego typu zakład, który będzie generował energię elektryczną na potrzeby naszej działalności, zabezpieczając wzrost kosztów energii elektrycznej. Jeśli chodzi o emisję, to korzystamy z technologii najlepszych na świecie w tym momencie. Normy emisji są dla tego typu zakładu są dziesięciokrotnie niższe niż dla instalacji konwencjonalnej opalanej węglem. Jednocześnie realne parametry pracy tej instalacji są jeszcze niższe niż te mimo wszystko bardzo restrykcyjne normy. Sama instalacja działa na bardzo wysokiej temperaturze, ponad dochodzącej do tysiąca stopni, gdzie większość substancji szkodliwych jest unieszkodliwiana za pomocą spalania, a resztę jest wychwytywana w systemach filtracji, które tak naprawdę stanowią bardzo dużą część tej instalacji i pod względem kosztowym, i pod względem samego sprzętu, który jest tam zastosowany. Są to elektrofiltry bardzo skuteczne, które zapewniają właśnie możliwość tej niskiej, niskiej emisji nie, nieoddziałującej na otoczenie.
Nowoczesna produkcja w COM czterdzieści wymaga niezawodnego źródła dostaw zdecydowanie tańszej energii elektrycznej. Bez tego firmie grozi utrata konkurencyjności, zmniejszenie liczby zamówień, cięcie kosztów, a w konsekwencji redukcja zatrudnienia. Dlatego firma Com czterdzieści zadecydowała o budowie własnej elektrociepłowni.
Dzięki temu, że będziemy w stanie zagwarantować stabilność kosztów energii elektrycznej, które zużywamy czterdzieści cztery gigawatogodziny rocznie, a wzrosty cen, które będą, które w tym momencie już następują, wpływają na naszą konkurencyjność, pozwolą nam zabezpieczyć w przyszłości możliwość rozwoju firmy, pozyskiwania następnych zamówień i, i kontynuacji działalności w takim zakresie, w którym w tym momencie ją prowadzimy. Są takie korzyści, które są korzyściami pobocznymi, bo w związku z tym, że zaczniemy zagospodarować tą frakcję pre R D F, która w tym momencie samorządy płacą za, za utylizację tej frakcji, będzie to miało wpływ na stabilizację bądź też może nawet obniżenie kosztów zagospodarowania odpadów, które tak naprawdę dla szerokiego tutaj grona mieszkańców i tak naprawdę całego obszaru aglomeracji kalisko-ostrowskiej będą miały znaczenie.